Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie. No, temat jest bardzo trudny, ale postaram się w sposób taki dynamiczny Państwu przedstawić to, co się zmienia. Zmienia się w chorobie, którą uznajemy no, na chorobę, za chorobę najgorzej rokującą. Jak Państwo widzicie, po prawej stronie te krzywe dotyczące przeżycia są bardzo zróżnicowane. Z jednej strony widzimy, że są grupy pacjentów, gdzie to przeżycie się poprawiło i w ostatnich latach rzeczywiście widzimy ogromny postęp, no ale też są grupy, które nadal bardzo źle rokują, pomimo tego, co widzicie Państwo po lewej stronie. Widzicie, jak zmienia się leczenie, że dochodzą no, nowe substancje. Tu przez wiele lat leczyliśmy tak jak w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. No trudno było się spodziewać sukcesu. Jedyny sukces to była świetna terapia wspomagająca, doświadczenie naszych ośrodków przeszczepowych, no i dzięki temu sukces był osiągany. Natomiast w liczbach ten sukces nie jest aż taki dobrze widoczny. Zobaczcie Państwo, pięcioletnie przeżycia to są amerykańskie statystyki trzydzieści jeden procent, ale jest pewna nadzieja. Po prawej stronie widać, że jednak to się przedłuża. Zaczynaliśmy w latach siedemdziesiątych od poniżej dziesięciu procent. Rzeczywiście to był ten przysłowiowy wyrok, ostra białaczka szpikowa, no nie było możliwości nawet w grupach młodszych osób. Teraz analizujemy pięcioletnie przeżycie, także tak naprawdę jeszcze nie widzimy efektu tych najnowszych terapii i to napawa nas optymizmem. Dlaczego myślimy, że się dużo zmieni? Zobaczcie Państwo, że po prawej stronie widzicie Państwo śmiertelność w różnych grupach wiekowych i ta śmiertelność kumuluje się powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia. Tak naprawdę wszystkie osoby, które są starsze niż mediana występowania choroby sześćdziesiąt dziewięć lat, ze względu na to, że dostępność do procedur przeszczepowych jest bardzo ograniczona w tych grupach wiekowych, to niestety ta śmiertelność jest największa i tam będziemy upatrywali się korzyści dla większości pacjentów. Czyli jeśli coś zrobimy dla grupy osób starszych, poprawimy zdecydowanie wyniki i poprawimy rokowanie no, w tej trudnej chorobie. W wielkim skrócie rzeczywiście zajmujemy się teraz osobami starszymi, <clears throat> osobami, dla których dotychczas te wyniki były najgorsze. W grupach młodszych procedury przeszczepienia plus terapie celowane przyniosły już przełom i rzeczywiście te wyniki są zdecydowanie lepsze. Zobaczmy teraz, czy da się coś zrobić dla osób starszych. Terapie celowane to w zasadzie już jest standard. Mamy różne czynniki rokownicze związane z mutacjami genów. Jeden z genów, który jest zmutowany, to jest gen I D H jeden, przeciwko któremu zsyntetyzowano pierwszy i jedyny selektywny inhibitor zmutowanej dehydrogenazy izocytrynianowej, która jest Również za regulację epigenetyczną. Stąd też pomysł na łączenie terapii celowanej, w pełni doustnej, z terapią podskórną, azacytydyną, która jest terapią już dobrze nam znaną, notabene jest to lek z lat siedemdziesiątych, tylko dawkowany wielokrotnie niżej, gdzie nie liczymy na efekt cytotoksyczny, tylko na efekt epigenetyczny. Okazuje się, że to leczenie może być skuteczne. Zobaczcie Państwo, jak wyglądają wskaźniki dotyczące obiektywnych odpowiedzi, całkowitych odpowiedzi, całkowitych odpowiedzi z odnową hematologiczną. Tak wygląda poprawa hematologiczna pod kątem liczby neutrofilów, liczby płytek, hemoglobiny. Oczywiście jest to związane z bardzo dobrym pozbywaniem się blastów białaczkowych krwi obwodowej. Również parametr kliniczny, czyli uniezależnienie się od transfuzji krwi, też wskazuje, że podanie iwosidenibu razem z azacytydyną versus azacytydyna daje ogromne korzyści w opiece nad pacjentem, no i też wiemy, że powikłania w postaci wtórnej hemochromatozy będą zdecydowanie ograniczone. No ale co jest najważniejsze dla pacjentów, to jest przeżycie. Żebyśmy mogli obejrzeć wyniki w dłuższej perspektywie, one muszą być przeanalizowane w kontekście poszczególnych kategorii pacjentów i tutaj analizujemy tylko pacjentów z mutacją I D H jeden, jako że w tej grupie może ten inhibitor swoisty działać. Zobaczcie Państwo, pierwsze analizy pokazują wydłużenie przeżycia z siedem i dziewięć miesiąca dla terapii epigenetycznej, czyli nadal całkiem nowej terapii, do dwudziestu czterech miesięcy. Zastanawialiśmy się, czy to nie jest jakiś przypadek, jak będzie wyglądała skuteczność przy dłuższej obserwacji. No i tu jest pełne zaskoczenie i przełom, o którym zaczynamy mówić. Zobaczcie Państwo, przy dłuższej obserwacji ta mediana przeżycia dwadzieścia dziewięć miesięcy. To jest naprawdę bardzo dużo. Mówimy o pacjentach, którzy nie kwalifikują się do przeszczepienia. Wiemy, że w tej grupie jest również nowoczesne leczenie dostępne, wenetoklaks z azacytydyną, natomiast tu mediany O S to jest dziesięć miesięcy w terapii, no, która dzięki panu ministrowi jest refundowana u nas i z tego się bardzo cieszymy, versus dwa i dwa miesiąca, no, sytuacja, która była dotychczas osiągalna, czyli cała historia, można powiedzieć, że wygląda już w ten sposób. Mediana przeżycia całkowitego dwa i dwa miesiąca, terapia epigenetyczna, dziesięć i dwie dziesiąte miesiąca w przypadku już terapii bardzo nowoczesnej, wenetoklaks azacytydyna. Co prawda ten sukces jest okupiony toksycznością, ale wchodzimy do terapii nowej generacji, czyli właśnie połączenie azacytydyny z iwosidenibem i tutaj mamy trzydzieści miesięcy. Naprawdę obserwujemy ten przełom i ten przełom na pewno będzie skutkował tym, że ostre białaczki szpikowe będą grupą, w której zaczniemy obserwować poprawę. Jest to bardzo trudne. Ta choroba, można powiedzieć, że jest ostatnia w tym szeregu chorób w limfoproliferacjach. Widzimy ogromne postępy, natomiast w ostrych białaczkach szpikowych przez wiele, wiele lat wracaliśmy do tematu, że najlepsza jest jednak chemioterapia, ale ona nie jest dla wszystkich, nie u wszystkich możemy intensyfikować to leczenie, stąd też dochodzimy do nowej generacji terapii, terapie epigenetyczne łączone z terapiami celowanymi. Bardzo dziękuję.